20 listopada obchodzimy Dzień Praw Dziecka. To święto dzieci, które w szczególny sposób zwraca uwagę na ich prawa. Nasza szkoła wspólnie z UNICEF, organizacją działającą na rzecz dzieci, przyłączyła się do akcji edukacyjnej, aby uczcić tę wyjątkową datę i pokazać, że prawa dziecka są ważne. Najważniejszym dokumentem określającym prawa dziecka jest Konwencja o prawach dziecka uchwalona 20 listopada 1989 roku. Konwencja o prawach dziecka to międzynarodowa umowa opisująca prawa dzieci. Dzieckiem jest każda osoba, która nie ukończyła 18 roku życia.
Wszystkie dzieci powinny wiedzieć, że mają prawo do nazwiska i obywatelstwa, opieki medycznej, rozwoju intelektualnego,
wychowania w rodzinie, nauki, rozwoju fizycznego, swobody sumienia i wyznania, życia bez przemocy,
prywatności, wypoczynku i zabawy.
Mamy prawo różnić się od innych,
dorastać w zdrowym środowisku.
Mamy prawo do nietykalności osobistej.
W naszej szkole króluje dzisiaj kolor niebieski. Uczniowie, jak i nauczyciele ubrali się w taki kolor, chcąc w ten sposób być solidarnymi z dziećmi na całym świecie. Dzieci i młodzież wzięli też udział w zajęciach na temat praw dziecka. Pamiętajcie, jeśli dzieje Wam się coś złego, porozmawiajcie o tym z pedagogiem szkolnym, psychologiem albo ze swoim wychowawcą lub zadzwoń na bezpłatny numer telefonu zaufania 812 12 12. Dziecięcy telefon zaufania Rzecznika Praw Dziecka.
Czy wiesz, jaki dzisiaj dzień obchodzimy?
Tak, Narodowy Dzień Dziecka.
Kto według Ciebie jest dzieckiem?
Osoba poniżej 18 lat.
Jaki dokument określa prawa dziecka?
Konwencja Praw Dziecka.
Czy wiesz, jaki dzisiaj dzień obchodzimy?
Obchodzimy dzisiaj Dzień Praw Dziecka.
Czy wiecie, jaki dzisiaj dzień obchodzimy?
Dziś jest Narodowy Dzień Praw Dziecka.
Co to jest UNICEF?
No, to jest organizacja działająca na praw uczniów dziecka.
Tak. Czy potraficie wymienić kilka swoich praw?
Na przykład prawo do odpoczynku. Prawo do zabawy.
Czy potraficie wymienić kilka swoich praw?
Prawo do odpoczynku.
Prawo na edukację.
Kto według Ciebie jest dzieckiem?
Ja.
A kategoria wiekowa?
Do 18.
Czy wiecie, jaki dzisiaj dzień obchodzimy?
Międzynarodowy Praw
Dzień Dziecka.